Dzień dobry, jestem Blanka i
Dzień dobry, jestem Danka.
jesteśmy dzisiaj na gali podsumowującej projekt Authentic Learning. My jesteśmy z inicjatywy MłodziIMłodsi w innym Domu Kultury w Kochłowicach.
W sumie, podkreślając całość, było bardzo fajnie, ale jako mnie było ciężko się z nimi komunikować, ale nie w każdej sprawie. Ale to było dość trudne. Mimo wszystko dochodziliśmy do wspólnego porozumienia, potrafiliśmy ze sobą rozmawiać, działać wspólnie. Czuliśmy się w swoim gronie bardzo dobrze.
Myślę, że największym sukcesem jest to, jak bardzo się zintegrowaliśmy i wiadomo, my jako wolontariusze i ci starsi, i ci młodsi byliśmy już zintegrowani, ale do projektu doszło tyle nowych osób, że ta integracja naprawdę jest wspaniałym wynikiem tej inicjatywy i myślę, że to też jest najcenniejsze, co mogliśmy tutaj zyskać.
Przyszłość naszej grupy, naszej inicjatywy widzę w szerokim takim zakresie, ponieważ już ustaliliśmy, że będziemy dalej ze sobą współpracować, spotykać się co najmniej raz na kwartał, a jeśli podejmiemy jakieś inicjatywy, to zapewne będziemy się spotykać częściej.
Bardzo dziękujemy Authentic Learning za to, jak pomógł nam ten projekt zbliżyć się do siebie i też zyskać nowe znajomości i nowe doświadczenia.
A my dziękujemy, bo dzięki temu projektowi właśnie wspólnie się zintegrowaliśmy, poznaliśmy wspólne problemy, młodzi poznali nasze problemy, my poznaliśmy młodych problemy, próbowaliśmy je rozwiązać. Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.